Grudniowe noce należą do najdłuższych w roku. Czy to oznacza, że musimy spędzić je pod dachem? Wręcz przeciwnie, to doskonały czas, by spojrzeć w niebo. Na co szczególnie warto zwrócić uwagę? O tym już za chwilę. Dzień dobry, nazywam się Damian Jabłeka i zapraszam na krótki spacer po niebie początku grudnia. Drugi tydzień grudnia to wyjątkowy czas dla miłośników astronomii. Choć wciąż mamy jesień i czekamy na początek zimy, kiedy dzień będzie najkrótszy, a noc najdłuższa, to już jedenastego grudnia nastąpi najwcześniejszy zachód słońca w roku. W centrum aglomeracji śląskiej nasza dzienna gwiazda schowa się za horyzontem o piętnastej czterdzieści dwa. W innych częściach kraju moment ten będzie nieco inny, ale wszędzie ten dzień wyróżnia się tym, że ma najwcześniejszy zachód słońca. Tak szybko rozpoczęta noc to doskonała okazja, by spojrzeć w gwiazdy i odnaleźć między nimi planety. Na niebie tuż po zachodzie słońca czeka nas niezwykły widok z udziałem Wenus, Księżyca i Saturna. szóstego grudnia nad południowym horyzontem odnajdziemy Księżyc w kształcie sierpa, przypominający brzuszek litery D. Będzie to dwa dni przed pierwszą kwadrą. Spoglądając od Księżyca na zachód, czyli w prawo, dostrzeżemy bardzo jasno świecący punkt. To Wenus, najjaśniejszy obiekt nocnego nieba po Księżycu, widoczny nawet za dnia. Gdy Słońce zniknie za horyzontem, Wenus dostrzeżemy bez mniejszego kłopotu. Po przeciwnej stronie Księżyca, mniej więcej w takiej samej odległości, odnajdziemy Saturna. Jego blask będzie znacznie słabszy od Wenus, przez co dobrze widoczny zacznie być około pół godziny po zachodzie słońca. W kolejnych dniach Księżyc będzie wędrował po niebie, zwiększając swoją fazę. W niedzielę ósmego grudnia osiągnie pierwszą kwadrę. Jego tarcza będzie oświetlona w połowie. Tego dnia Księżyc zbliży się do Saturna, który znajdzie się zaledwie o połowę średnicy Księżyca od jego krawędzi. W Polsce oba ciała znajdą się najbliżej za dnia, ale po zachodzie słońca wciąż będą jeszcze blisko siebie. Kolejnym ważnym wydarzeniem będzie noc z szóstego na siódmego grudnia, gdy Jowisz znajdzie się w opozycji. I nie oznacza to, że zmieni on partię polityczną. Opozycja to moment, w którym planeta znajduje się dokładnie po przeciwnej stronie nieba niż Słońce.
Dla obserwatorów oznacza to, że Jowisz wzejdzie dokładnie o zachodzie słońca i będzie widoczny przez całą noc. W połowie nocy, dokładnie pół godziny przed północą, osiągnie najwyższy punkt na niebie, aż sześćdziesiąt dwa stopnie nad horyzontem, mniej więcej tyle, co słońce w pierwszym dniu lata. Opozycja to także moment, w którym Jowisz znajdzie się najbliżej Ziemi w ciągu roku, zaledwie cztery razy dalej niż dystans Ziemia-Słońce. Warto spojrzeć na tę planetę przez teleskop lub lornetkę. Jej tarcza będzie największa w całym roku. Spoglądając gołym okiem, Jowisz wyróżniać się będzie wyjątkową jasnością. Gdzie szukać Jowisza? Późną jesienią w środku nocy nad południowym horyzontem króluje charakterystyczny układ czterech jasnych gwiazd ułożonych w wierzchołkach nieco zniekształconego prostokąta z trzema w jednej linii w środku. To gwiazdozbiór Oriona. Podążając wzdłuż pasa Oriona na północny zachód, czyli w prawo w górę, znajdziemy Aldebarana, najjaśniejszą gwiazdę w Byku. Byk ów toczy nieustanną walkę z myśliwym, Orionem. Właśnie między rogami byka znajdziemy Jowisza, którego blask zdecydowanie przyćmi jasność Aldebarana. Planeta będzie przebywała tam przez kolejne tygodnie. Nie musimy więc się martwić, jeżeli pogoda nie dopisze dokładnie w momencie opozycji. Dowolną kolejną noc możemy wykorzystać do zaobserwowania największej planety w Układzie Słonecznym. Jeśli uda Wam się dostrzec któreś z tych zjawisk, zróbcie zdjęcie. Nie potrzeba profesjonalnego sprzętu. Wystarczy telefon ustawiony na stabilnej powierzchni, takiej jak stolik, balustrada balkonu czy parapet. Pamiętajcie, aby podzielić się swoimi zdjęciami. Niebo nocą jest niepowtarzalne i zawsze warte uwiecznienia.